Nasz doradca Tomek właśnie podjechał przedstawicielką serii maszyn budowlanych, koparką ładowarką i wspomni kilka słów charakterystycznych na temat tej maszyny.
Tak, firma Wialan od zeszłego roku wprowadziła też do sprzedaży maszyny, takie małe maszyny budowlane. Tutaj mamy jednego z przedstawicieli, jest to koparka-ładowarka model B115C. Charakteryzuje się silnikiem przykładowo 3,4 litra pojemności, który generuje ponad 100 koni mocy. Napęd na 4 koła, są to koła równe, obydwie osie są skrętne. Maszyna taka kompaktowa, uniwersalna, jak sama nazwa wskazuje. Z przodu mamy ładowarkę, z tyłu jest ogon kopiący, do którego możemy zastosować różnego rodzaju łyżki. Kabina bardzo komfortowa, klimatyzacja oczywiście, fotel pneumatyczny, wszystkie, że tak powiem, przyrządy, joysticki bardzo ergonomicznie umieszczone, także wygodna praca i nie bardzo męcząca. No jeszcze myślę, że Krzysiu może parę słów powie o serii maszyn budowlanych.
Jeśli chodzi o sprzedaż maszyn serii budowlanych firmy New Holland, to w ofercie są, tak jak tutaj stoi, koparko-ładowarka, mini koparki gąsienicowe, duże ładowarki kołowe oraz ładowarki teleskopowe od powiedzmy 3 ton dźwigu nawet do 8.
Dzień dobry, właśnie dostarczyliśmy na gospodarstwo Państwa Stączków koparkę ładowarkę. Będzie tutaj na tym gospodarstwie działać, pracować, pomagać.